Dziewczyny zaraz wezmą udział w challenge'u w dekorowaniu tortów. Każda zawodniczka zakręci kołem, a tym, co wylosuje, udekoruje swoje ciasto. Britney miała szczęście. Dostaje do udekorowania tortu lody. Ekstra! N, twoja kolej. Zobaczymy, co wylosujesz. Ostre papryczki chili? Serio? Jak udekorować nimi tort? Co zrobić, N? Będziesz musiała sobie jakoś z tym poradzić. Muszę przyznać, że te papryczki nie wyglądają tak źle. Najważniejsze to nie myśleć o smaku. Masz pecha. Teraz Britney bierze się za dekorowanie swojego tortu. Lody. Lubicie lody? Ja uwielbiam. Napiszcie w komentarzach, jaki smak jest waszym ulubionym. Britney zaczyna dekorować środek tortu kulkami lodów truskawkowych. Co za pychota. A co my tu mamy? Bananowe?
What?
I już go nie ma. Bierzemy kolejny kubełek lodów. Będzie świetnie wyglądać na górze. No rewelacja! Tymczasem N kontynuuje dekorowanie swojego tortu papryczkami chili. Co to jest? Wow, Britney, zrobiłaś gigantyczną lodową wieżę. Świetnie! N, skup się na swoim torcie. A ja w międzyczasie zacznę degustować swój. O tak, to jest pyszne. Kawałek lodów, kawałek ciasta. Idealnie. Chcesz spróbować? Nie dam ci, to wszystko jest moje, a ty jedz swój pyszniutki torcik. No i zjem. To tylko ciasto z papryczkami, jestem pewna, że nie jest tak źle. No i proszę, kolejny kęs. Nawet smaczne. O nie! Jakie ostre! Nie, jednak nie będę jadła takiego tortu. Łamiesz zasady? To nie fair, zaraz wybierzemy ci karę. O nie! Sos tabasco? Nie do wiary. Przecież tort N jest już bardzo ostry. Teraz będzie mega ostry. Biedna N. Jak ona to teraz zje? Niestety będzie musiała. Smacznego! Weź się w garść, N, dasz radę. Oj! Jestem pewna, że sobie poradzę. No wow! Britney chyba nie doceniła możliwości N. Ona jest bohaterką. No dalej, już niewiele zostało. Kawałek po kawałku. N, zostało ci tylko troszeczkę. Zrobiła to! Dobra robota. Ojej, chyba całe to pikantne jedzenie daje o sobie znać. Lepiej uważajcie!
Trzymam cię! O nie! Tylko nie mój tort! Niech ktoś wezwie lekarza, albo jeszcze lepiej straż pożarną. Potrzebujemy pomocy. No to musiało boleć. Wszyscy cali? Britney, Ann. Wszystko w porządku? Trzeba bardziej uważać na ostre potrawy. Ups. Tort Britney został zniszczony. Ale coś tam z niego jeszcze zostało. To lepsze niż nic. Dziewczyny, jesteście gotowe na drugie wyzwanie? No to kręć kołem, Britney. Życzymy ci powodzenia. Wasabi? To okropne. Nie jest słodkie i nie nadaje się do dekoracji tortów. Choć może Britney przekona nas, że jest inaczej. Teraz twoja kolej, Ann. Mamy nadzieję, że będziesz miała więcej szczęścia. Wow, super! Dwie pozycje naraz. Batoniki czekoladowe i Nutella. No co za pyszności. Ty pierwsza, Ann. Najpierw bierzemy Nutellę.
Yummy.
Jakie to jest dobre. Ann chyba coś kombinuje. Co? Budowniczy? Co ty robisz, Ann? Chyba wszystko jasne. Zamierza zbudować swój wymarzony tort z wykorzystaniem Nutelli i batoników. Najpierw kładziemy Nutellę na tort, a teraz będziemy ją rozprowadzać. Tak, aby czekolada równomiernie się ułożyła. Dobra robota. Teraz wszystko mierzymy taśmą mierniczą. Właśnie tak. I przechodzimy do batoników. Układamy je z boku na całym torcie w ten sposób. A kilka batoników na górze. Elegancko. Twoja kolej, Britney. Tort z wasabi? No to coś oryginalnego, prawda? Ojej, jak go dużo. Ale czegoś tu brakuje. Britney ma chyba jakiś pomysł. Ej, czy ona próbuje coś ukraść? Rzeczywiście, to łopatka, z którą łatwiej będzie jej pracować. Wyszło świetnie. Ann, co ty robisz? Masz zamiar zjeść Tak, zjadła wasabi. W miejscu pracy trzeba być bardzo uważnym. Szczególnie podczas przerwy na lunch. Z Ann nie można zadzierać. Smacznego, Britney! Fu, to obrzydliwe! No co, Britney, próbuj wasabi.
Okay.
O nie! To obrzydliwe! Współczujemy. To na pewno nie smakuje tak dobrze jak tort Ann, który ona zaraz spróbuje. Jaki apetyczny kawałek. Takim ciastem nikt nie chce się dzielić. Britney, wystarczy, że wyobrazisz sobie coś smaczniejszego zamiast swojego ciasta. Na przykład tort Ann. Dziewczyny już prawie dojadły. Britney ma ostatni kawałek. Fu, to jest zbyt ohydne. Trzeba szybko zjeść coś pysznego. O tak, przepraszam, Ann.
Coś mi mówi, że N tego nie odpuści. Przygotuj się, Britney, czeka cię koło karne. Co tym razem? Surowe jajka? Masakra! No wiesz, mogło być gorzej. Britney, zostało tylko uzbroić ci się w cierpliwość i jakoś to wytrzymać. Idealne trafienie w twarz. N chyba się wciągnęła w grę. Teraz Britney ma na głowie cały talerz jaj. Jakie to paskudne. Chociaż po torcie z wasabi chyba nie jest tak źle. No i dochodzimy do trzeciego challenge'u. Co tym razem czeka dziewczyny? Już niedługo się o tym przekonamy. N dostanie kwaśne cukierki. Ciekawe, jak będą pasować do tortu. Teraz twoja kolej, Britney. Mam nadzieję, że będziesz miała więcej szczęścia. Co? Karma dla kotów? To jakiś żart? Jesteśmy pewni, że taki tort spodobałby się waszym pupilom, ale niekoniecznie ludziom. Dlaczego nie chce się otworzyć? No dalej! Nie ma takich problemów. Ostrożnie, Britney, bo stracisz swój główny składnik. Ojej, tylko spójrzcie na cukierki N, są piękne i pachną lepiej niż karma dla kotów. Ta karma jest naprawdę paskudna. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować tych cukiereczków. Ojej, co za... Ale fajnie! A ja coś nie mam ochoty tego próbować. Fu, nawet nie chcę tego wąchać, ble! N, czas dekorować tort cukierkami. Spójrzcie na te wszystkie kolory. Założę się, że ten tort będzie niesamowicie pyszny. Dobra robota, N.
Awesome!
Teraz można próbować. Ej, Britney, zajmij się swoim tortem. Britney, nie żałuj sobie karmy, masz jej całe pudełko. Trzeba to wszystko wysypać.
Oh my god.
Świetnie, to naprawdę dużo kociego jedzenia. Jak ona to wszystko zje? Tymczasem N delektuje się swoim tortem. W tym tempie za chwilę go nie będzie. Ty też musisz zacząć jeść, Britney. No dalej. Fu, to takie ohydne. Cześć, kotku, jak się tu dostałeś? Chcesz troszkę pysznego jedzonka? Brawo, świetnie sobie radzisz. Niezły plan, Britney, ale to chyba nie jest dozwolone. Ojej, wygląda na to, że N zjadła zbyt dużo kwaśnych cukierków. Uważaj! Nie podoba jej się nowy przyjaciel Britney. Przykro mi, ale to jedzenie jest przeznaczone dla niej.
Oh my god.
Co za pyszności. Ojej, kwasota sięgnęła zenitu. Nie wiem, czy jej się to podoba, czy nie. Wezwać pomoc? Dobra, to jest moja szansa. Panie kocie, zapraszam. Nie zawiedź mnie. Dobra robota. Raz, dwa, trzy. Czujesz się lepiej? O nie, Ann chyba zauważyła, że Britney nie grała fair. Czas na koło karne. Kręć, Britney. Już niedługo dowiemy się, co cię czeka. O nie, tylko nie to! Najgorsza i najstraszniejsza ze wszystkich kar. Uderzenie tortem w twarz. Nie smuć się, Britney. Przynajmniej pan kot zjadł większość karmy, prawda? Wow, ile tu soczystych owoców! Super! Uwaga, moi drodzy! Pierwszym zadaniem jest zrobienie ciasta z galaretką w kształcie serca. Najpierw wezmę ananasa, bo po prostu go uwielbiam. I wytnę z niego słodkie serduszka. Aj! Ach, ty niegrzeczny ananasie, no daj się pokroić! Peter, tu nie chodzi o ananasa, źle trzymasz nóż. Tak to się robi. O, dzięki, Jane. W końcu mi się udało. Patrz, jak szybko umiem go ciąć. Jednocześnie mogę go też jeść. Ale dobry. Peter, nie liczy się szybkość, tylko jakość. Przynajmniej mam wszystko gotowe. Co tam dalej? Dobre pytanie. Ja wezmę pomarańczę. Będzie świetnie pasować do ananasa. Co tam mówisz, pomarańcza? Ja też mam. Naprzód, stary. Zobacz, jaki jestem silny. To jest po prostu niesamowite. Totalny odlot. Podczas gdy Peter bawi się pomarańczą, ja pokroję następny owoc. Niech to będzie zielone jabłko. Depczę ci po piętach, Jane. Jabłko? Niech będzie jabłko. Trzeba go posmakować przed dodaniem do ciasta. Ojej. Chyba mnie poniosło i wszystko zjadłem. Przynajmniej nie będę głodować. Trzeba dodać żelatynę, żeby ciasto wyszło galaretkowate. Fuj, to jest takie kwaśne i niesmaczne. Czy to w ogóle jadalne? No dobra, skoro Jane to dodała, to chyba też powinienem. Tylko nie zapomnij rozcieńczyć w wodzie. Tak zrobię. Używam trzepaczki, żeby wyprzedzić Petera. O, żelatyna się rozpuściła, można nią zalać owoce. Lecimy do lodówki. Ja pierwszy. Przytrzymać ci drzwiczki? Dzięki, Peter. Jesteś prawdziwym dżentelmenem. Pozostało tylko troszkę poczekać. Patrz, jestem robotem. Robotem bez mózgu. O, czas minął. Wygląda na to, że nasze ciasta są gotowe. Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co mi wyszło. Ja też. Ale pięknie! Dzięki foremce otrzymałam idealne serce. Ciasto jest takie piękne, prawie jak u szefa kuchni. Co o tym sądzisz?
Daj spokój, lepiej spójrz tutaj. Ojej, co się stało? Dlaczego ciasto nie zastygło? Wygląda na to, że nie wymieszałeś dobrze żelatyny. Nie szkodzi, dodam tylko bitą śmietanę i będzie super. Co? To ci nie pomoże. Śmietany dodaje się tylko troszkę. Na stole jest tyle owoców. Udekoruję mój tort truskawkami i borówkami. Świetnie komponują się z resztą owoców i podkreślają kształt tortu. Owoce? A ja wezmę arbuza. Niech będzie ozdobą mojego tortu. Tadam! Jesteśmy gotowi, szefie. Dobra, zobaczmy, co tam macie. Wow, to ciasto jest repliką oryginału. Jane, świetnie ci poszło. Dobra robota. Mogę spróbować? Wow, cudowne. Werdykt jest prosty. Arcydzieło. Ej, szefie! Co? Nie chwal zbyt wcześnie, Jane. Nie widziałeś jeszcze mojej pracy. Co to ma być? Co za masakra? Dobra, twojego ciasta też spróbuję. Ojej, to wcale nie smakuje dobrze, o matko! Kurczę, chyba za słabo się starałem. Wow, nowe zadanie jest całkiem interesujące. Nie mogę się doczekać, żeby zacząć. Nowe zadanie to tort z jednorożcem. Do roboty, koledzy. Świetnie, wezmę to. Dobrze, że mam jeszcze jeden kawałek. Warstwa galaretki jest taka fajna, nie tak jak ciasto. Zobaczcie, co ja potrafię zrobić, ale czad! Warstwy ciasta też są pyszne. Ułożę je razem z tymi galaretkami. Myślę, że to świetny pomysł. Tak ładnie to wygląda. O, Jane znowu mnie wyprzedziła. Miesza warstwy? Co za genialny pomysł. Jak Jane na to wpadła? Tort z jednorożcem musi być tęczowy. Dobrze, że znam wszystkie kolory. Super. Ej! Oddawaj! Jeszcze czego? Ja wziąłem pierwszy. Wcale nie. Kurczę, rozerwało się. To za mało. Nie szkodzi. Będziemy musieli zebrać to, co spadło. Ups, nie potrzebuję piórka. Znalazłem przekąskę, fajnie. Pod kremem i tak nikt tego nie zobaczy. Gotowe. Patrz, Jane. Jak możesz używać składników z podłogi do tortu? To jest przecież brudne. Obejdę się bez ostatniej warstwy i przejdę od razu do kremu. O, uwielbiam krem. Jest taki słodki i pyszny. Szkoda, że nie chcesz spróbować, Jane. Wiele tracisz. Świetnie, ten krem jest idealny do mojego ciasta. Chodź tu, kolego, rozgość się na moim torcie. Tu jest twoje miejsce. Nie jest zbyt równo, ale ujdzie. Oho, Jane ma piękne ciasto. Zobaczmy, który róg mam wybrać. O, wiem, niech będzie złoty. Pozostaje tylko przykleić oczy i uszy. Zgadzam się, spójrzcie, jakie piękne rogi. Nie zamierzam wybierać jednego, dodam wszystkie. Tak będzie jeszcze ładniej i bardziej kolorowo. Podoba mi się.
Co? Jane dekoruje tort piankami marshmallow? Ja też chcę. Ale wezmę więcej niebieskich. Nie zapomnij o posypce, Peter. To takie słodkie. Rewelacja. O, dzięki, Jane. Jak zawsze masz świetny pomysł. Szefie, patrz, już skończyłem. No to pokaż nam, co tym razem wymyśliłeś. Ojej, Peter, twoje ciasto znowu jest takie niechlujne. A Jane znów cieszy moje oko. Brawo, wykonałaś kawał dobrej roboty. Co za wspaniały przekrój, masz prawdziwy talent. Jest przepyszne, brawo. Szefie, co ty na to? Czyż to nie wspaniałe? Dobra, daj mi swojego tortu, niech spróbuję. Co obrzydliwe! Czy to jedzenie z podłogi? Przykro mi, ale to ciasto jest niedobre. Wygrywa Jane. Tak się starałam. Wspaniale jest robić torty.